To jeszcze tylko ad, ad vocem pozwolę sobie panu Strelce odpowiedzieć, że do e, oceny sytuacji finansowej potrzebny jest bilans, a w tym bilansie środków, które przychodzą na zewnątrz i w tej sytuacji ważne jest, żeby wziąć też te środki, które nie dotarły do Bochni w związku ze zmianami podatkowymi. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale jest takie pismo Wspólnota, to jest branżowe pismo samorządowców, które e, jakiś czas temu zrobiło zestawienie miast, które najwięcej straciło na zmianach podatkowych.
No dobrze, on może gdzieś indziej.
E, było tam przeliczenie na e, głowę mieszkańca i Bochnia była bardzo wysoko w tym rankingu. Więc tutaj oprócz tych środków, które były ukierunkowane na inwestycje, trzeba brać pod uwagę te środki, które nie dotarły do Bochni w związku ze zmianami podatkowymi.
No i zbilansował pan to? Jak, ile środków wpłynęło?
Prawdę powiedziawszy, nie zbilansowałem, ponieważ nie da się tego zbilansować, bo wie Pan doskonale, że nie wszystkie środki zostały jeszcze wykorzystane, to po pierwsze, a po drugie środki są przenoszone z roku na rok i to też nie da się jasno określić, które środki są wykorzystane w danym roku. I to na pewno Pan wie.
Dobra.
Dziękuję.
Pana, pana burmistrza nie ma, więc.